Ten kocioł ma 4 metry sześcienne i większego jeszcze nie mieliśmy.
This 1,000 gallon pot, it could be the biggest pot ever made liquor in. I can totally see the still laying out right here and the thump keg over there, the worm over there.
Wyobrażam go sobie tutaj, a odstojnik i chłodnicę tam.
And where you think you might be sleeping?
A gdzie będziesz spał?
He ain't gonna talk about
Jeszcze nie chcę o tym gadać.
The still's 10 foot long.
Kocioł ma 3 metry długości.
I just sleep on the still.
Będziesz spał na nim?
I've been going through a lot.
Będziesz miał ciepło.
Lost my house. I've had to move out of there. Well, the law probably looking for me, and the fire marshal's definitely looking for me.
Sporo ostatnio przeszedłem, straciłem dom, chyba szukają mnie gliny, a inspektor przeciwpożarowy na pewno.
I'm gonna have to lay low. I got to stay out here in the woods till the coast is clear.
Muszę się przyczaić w lesie, aż sytuacja przycichnie.
Just start digging.
Kopiemy.
This 1,000-gallon still is massive.
Ten destylator jest potężny.
That top end needs to come down just a touch.
Trzeba zdjąć tylko trochę ściółki.
So we got to get it camo real good.
Musimy go zamaskować.
We find a little embankment drops down about 5 or 6 feet.
Znaleźliśmy zbocze, które opada niecałe 2 metry.
It's going to be perfect. So we're going to go down and dig back into that embankment.
Wkopiemy się w nie, dzięki czemu łatwiej będzie nam go schować.
And by doing that, we'll be able to camo this thing in a whole lot easier by using the natural hillside that's there.
We've got to hide this good.
Musi być schowany.
I've got to be hiding good.
Ja zresztą też.
We're going to spend a little extra time on this site because my buddy Josh is going to be staying there.
Włożymy trochę więcej czasu w tę kryjówkę, bo zamieszka w niej Josh, żeby nie trafić do więzienia.
We do not want him going to jail.
How's that, Henry?
Jak, Henry?
Here, let me get my seat.
Muszę usiąść.
About the width you want me?
Usadzisz się na tym pustaku?
Hit the middle of that block.
You all are doing a great job.
Świetnie się spisujecie.
Last block's right here, Henry.
To ostatni.
You want to go 6?
Miało być 6?
I think it's going to take 6.
Musi być 6.
That's exactly right.
Zgadza się.
You think so, Josh?
Też tak uważasz?
Yeah. Look, if anybody's done thought about it, it's Josh, because he sure won't work it.
Josh na pewno to przemyślał, miał czas, bo nie pracuje.
All right, let's fill these blocks, get this still on.
Napełniamy pustaki i
We'll try to fill around y'all.
I'm a team player.
ustawiamy kocioł.
I bust my ass.
Jestem graczem zespołowym. Tyram.
I'm on the run. I've paid my dues.
Jestem ścigany, zrobiłem swoje i jest mi ciężko.
I've been going through hell.
A teraz mam parę piw i Bóg mi świadkiem, że wypiję je z przyjemnością.
I'm out here. I got a couple beers, and by God, I'm going to enjoy it.
Have you got another shovel?
Tykl, masz drugi szpadel?
What are you doing? You said something about shoveling.
A ty dokąd?
Yeah, I see that.
Słyszałem coś o machaniu szpadlem. Właśnie widzę.
Josh has got a lot going on right now.
Josh ma sporo na głowie.
He doesn't have anywhere to live.
Nie ma gdzie mieszkać, jest ścigany i zestresowany.
He's on the run. It's stressful, physically and mentally draining.
To wykańcza fizycznie i psychicznie, ale musi wziąć się w garść, bo mamy robotę.
But the bottom line is you better get a grip because we got work to do.
Josh ma wakacje.
Well, he got a good early start.
Wcześnie dziś zaczął.